Zdradziłaś mnie dla pieniędzy, teraz kurwo znajdziesz mędzę. Twoja gadka jest bez sensu, bo jedyne co robiłaś, to obciągałaś na backstage'u. Ej, ej, siema kurwo, twój stary brał pieniądze na brudno. Dobrze o tym wiedziałaś i się nie wpierdalałaś. Dziwki tak robią, więc wypierdalaj. 6 zer na moim koncie byś to miała, gdybyś się nie wyjebała. To jest puenta prosta, nie ufaj dziwkom ani prostat. Głupia szmato, lachę robisz jak na porno filmach. Każdemu panowi ciągniesz pałę jak Godzilla. Gdy mówią do ciebie dziwka, rozszerzasz uda i mówisz czysta pizda. Siema kurwo, twój stary brał pieniądze na brudno. Dobrze o tym wiedziałaś i się nie wpierdalałaś. Dziwki tak robią, więc wypierdalaj. 6 zer na moim koncie byś to miała, gdybyś się nie wyjebała. To jest puenta prosta, nie ufaj dziwkom ani prostat. Głupia szmato, lachę robisz jak na porno filmach. Każdemu panowi ciągniesz pałę jak Godzilla. Gdy mówią do ciebie dziwka, rozszerzasz uda i mówisz czysta pizda. Siema kurwo, twój stary brał pieniądze na brudno. Dobrze o tym wiedziałaś i się nie wpierdalałaś. Dziwki tak robią, więc wypierdalaj. 6 zer na moim koncie byś to miała, gdybyś się nie wyjebała. To jest puenta prosta, nie ufaj dziwkom ani prostat. Sprawa prosta, twoje życie to rozpacz. Nie masz nad czym się zastanawiać, jesteś kurwą do obszczania. Sprawa prosta, twoje życie to rozpacz. Nie masz nad czym się zastanawiać, jesteś kurwą do obszczania. Sprawa prosta, twoje życie to rozpacz. Nie masz nad czym się zastanawiać, jesteś kurwą do obszczania.
Narobiłem na brudno. Dobrze o tym wiedziałaś i się nie wpierdalałaś. Dziwki tak robią, więc wypierdalaj.
6 zer na moim koncie byś to miała, gdybyś się nie wyjebała. To jest puenta prosta, nie ufaj dziwkom ani prostat. 6 zer na moim koncie byś to miała, gdybyś się nie wyjebała. To jest puenta prosta, nie ufaj dziwkom ani prostat. Sprawa prosta, twoje życie to rozpacz. Nie masz nad czym się zastanawiać, jesteś kurwą do obszczania.